Cześć. Dziś pokażę Wam, jak robić sklep na Pet Shop. Trzeba napisać nowe Kamila pudle Biga. W środku ma za swoimi tymi, jak to nazywało? Jak się nazywało to było? Szminkami coś tam na wejściu. No tam na podłodze, tak jak tutaj. Okej, będzie nam potrzebne teraz. Kolor jaki chcecie, ten kolor. Tak no ja zawsze, no lakieru, jaki chcecie i patyczki do uszu. Teraz muszę tym pomalować te patyczki. Też trochę pomalowałam. Muszę trochę wyschnąć. Mam tutaj przyklejam. Tylko tutaj. I teraz biorę klej i tutaj takie świecące odblaski. Oto teraz. No, przykleję. I to trzeba przykleić na górze, bo to będzie alarm. No i teraz to ubrania. Okej, to już może pójdzie. Co tu tak ciasno? Dziwne. Tego kwiatka przykleimy, to znaczy no damy. Pa. I właśnie, skończycie ten dom, zróbcie dach z kartki. Mi się już nie chce. No to pa.